Co z tym brzuchem, co z tą skórą na tym brzuchu? Co się z tym wszystkim stało? To jest najczęściej zadawane pytanie przez Was. Najwięcej wiadomości dostaję właśnie z pytaniem, co się stało z moją skórą, co się stało właśnie z tym brzuchem, jak to zrobiłem, że skóra mi nie wisi. Postaram się teraz w tym vlogu Wam odpowiedzieć na to pytanie. Co się stało z tym brzuchem, co się stało z tą skórą na tym brzuchu? Wiecie co? Postaram się Wam odpowiedzieć na to pytanie, ale szczerze mówiąc, to tak stuprocentowo nie mogę na nie odpowiedzieć, ponieważ ja tak stuprocentowo sam do końca nie wiem, jak to się wszystko stało. Mogę Wam tylko powiedzieć, co robiłem i jak to się działo. Um, tak. Więc jak zaczynałem dietę, jak wiecie, odstawiłem całkowicie, um, całkowicie może nie, ale odstawiłem większość węglowodanów. Wprowadziłem bardzo dużo białka, co jest bardzo ważne od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Zdradzę Wam tą tajemnicę, aż do dzisiaj, to już są ponad trzy lata. Nie miałem ani grama cukru w ustach. Mówimy o sztucznie przetworzonym cukrze, czekolada, cukierki i wszystkie inne słodycze, które w sumie e, nas tylko, tylko zabijają. <laughs> Tak mogę to powiedzieć. Cały ten cukier zastąpiłem sobie cukrem naturalnym, czyli owocami. Co bardzo lubiłem, to lubiłem w lato jako ostatni posiłek jeść sałatkę owocową, winogrona, truskawki, brzoskwinie z jogurtem naturalnym mieszałem to, jagody do tego wkładałem. To było wszystko zależne od sezonu, co właśnie było pod ręką, co właśnie było w sklepie. Bardzo szybko odzwyczaiłem się od tego cukru. Jak wiecie, jak zaczynałem, ważyłem sto dwadzieścia osiem kilo i zacząłem tylko i wyłącznie treningiem cardio. Trening cardio wyglądał w ten sposób, że przez siedem dni w tygodniu codziennie, prawie dziewięćdziesiąt minut muszę powiedzieć, spędzałem na, na bieżni albo na cross traina. Potem sobie to jakoś kombinowałem, że na przykład robiłem czterdzieści pięć minut rano, potem czterdzieści pięć minut wieczorem. To było też zależne od tego, jak mi, jak mi w pracy to pasowało.
Potem po jakimś czasie zszedłem z siedmiu dni na sześć dni, potem na pięć dni. Ale wiecie, ja po prostu jak zaczynałem, to nie miałem w sumie takiego celu, żeby rzeźbić, rzeźbić sylwetkę, żeby zajmować się nie wiadomo jak e, bardzo moim brzuchem, wyrzeźbieniem tego ciała, tak? E, to zaczęło się pojawiać dopiero po dwóch latach. E, ja tak sobie biegałem i biegałem i biegałem i tak sobie chudłem, chudłem, <laughs> chudłem. I po, po półtora roku chyba e, zacząłem wprowadzać trening brzucha, czyli po każdym, po każdym cardio robiłem na ławeczce różne ćwiczenia brzucha. O tych ćwiczeniach brzucha będę chciał powiedzieć jeszcze w jednym vlogu, pokażę Wam, co ćwiczyłem. Tak, co dla mnie jest bardzo ważne, ja nie chcę, żebyście Wy teraz robili to samo co ja, albo inaczej, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja opowiadam tylko i wyłącznie o sobie i mówię, jak ja to robiłem i co u mnie się działo. Żebyśmy się potem, albo żebyśmy się dobrze rozumieli, żeby potem ktoś nie mówił, że zacząłem robić to samo co Ro Ko i mi się wcale nie udało. Mi się wydaje, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach uda się Wam, jeżeli dopasujecie wasze odżywianie się do waszej aktywności fizycznej, bo to jest bardzo ważne. I znowu wracamy teraz do brzucha jeszcze, bo tak jak mówię, ta skóra zaczęła się... Ja miałem bardzo dużo, ja w sumie nie postawiłem sobie żadnego celu takiego albo limitu czasowego, że za trzy albo cztery miesiące chcę wyglądać tak albo tak. W sumie to mi było wszystko obojętne. Ja po prostu zacząłem, chciałem dla zdrowia chudnąć. I z biegiem czasu robiłem się coraz chudszy i muszę Wam powiedzieć, że przez to, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, że przez to, że ja bardzo dużo robiłem cardio, skóra zaczęła się ściągać. Zaczęła się ściągać, skóra jest elastyczna i ta skóra u mnie się ściągła. I w sumie to było moje jedno wielkie szczęście, że nie potrzebowałem żadnej pomocy lekarskiej, nie musiałem usuwać nadbędnej, nadmiaru skóry z mojego brzucha. I w sumie pff, muszę powiedzieć, że w tej całej, całej mojej przemianie to miałem naprawdę bardzo duże szczęście z brzuchem. Wydaje mi się, że w takiej nadwadze jak na przykład sto osiemdziesiąt kilo do dwieście kilo, gdy ktoś chudnie osiemdziesiąt kilo, to na pewno ta skóra już wisi, bo ta skóra już tak się wyciągnęła, że po prostu mi się wydaje, że ta skóra nie miałaby nawet możliwości się ściągnąć i zawsze tam coś by zostało. Ja miałem sto dwadzieścia osiem kilo, miałem bardzo duży brzuch, w biodrach aż tak dużo tego nie było, ale miałem bardzo duży brzuch i tak jak mówię, ściągnęło się to wszystko i tutaj macie odpowiedź, odpowiedź na to pytanie. Nie jest tak, że ja coś usuwałem na brzuchu, jakąś skórę. Po prostu Wszystko zniknęło. Jak będziecie trenować, jak będziecie w to wszystko wierzyć i wierzyć przede wszystkim sami w siebie, że dacie radę, to wierzcie mi, dacie radę i nawet wasza skóra się ściągnie fajnie, tak jak u mnie. Pozdrawiam.